Więc witam was wszystkich w najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj robimy coś innego, czyli czy nacisnąłbyś ten przycisk? Nagrywam to razem z Budyniosem.
Dzień dobry.
Dobrze. I będziemy dzisiaj nagrywać takie filmik losowe z tej gry, ponieważ uznałem, że to będzie całkiem śmieszne. Więc pierwsze pytanie. Rasizm się zakończy? Nie.
<laughs> Nie.
Nie. I will not. Ale każdy będzie miał losowy kolor skóry? Znaczy, co mnie to obchodzi?
No to...
Jedyne co to wtedy byłoby, jedyne co by z tego można było zrobić, to żeby być rasistą, żeby na przykład inne kolory skóry, że na przykład jeżeli ktoś jest zielony.
No to I will not, I will not.
I will not.
<laughs> Dobra.
Uuu, całkiem sporo osób by kliknęło. Jesteś prezydentem Ameryki, ale jesteś czarny.
Klikam.
To co?
Klikam.
Chcesz być?
Szczerze klikam, tak.
For me to z jednej strony masz taki dylemat, bo z jednej strony jesteś sławny, jesteś prezydentem Ameryki, ale z drugiej strony jesteś czarny.
Lubię czarnych. Lubię czarnych ludzi.
Chłopie.
No klikaj to!
Wyjęte z kontekstu, wyjęte z kontekstu to będzie, dobra, już ci kliknę.
Klikaj to!
Już ci kliknę. Wyjęte z kontekstu będzie, lubię czarnych ludzi. Dostajesz taki średniego rozmiaru dom w kraju, jaki wybierasz, popularny samochód, fajną pracę, która ci tak płaci na tyle, żebyś sobie spokojnie żył, ale żyjesz w 1920. Nie, że coś, brzmi to całkiem git, ale trochę to jest w sumie wcześniej, to też koło wojen światowych. Nie wiem, czy bym chciał.
No.
Plus dwa, no to I will not, szczerze.
Nie. I will.
No, poza tym, chociaż z drugiej strony spotkałbym pewnego austriackiego malarza. O Jezu. Dostaję, możesz się zamienić w cokolwiek chcesz, cokolwiek, kiedy tylko chcesz, w cokolwiek, co chcesz, nie musi być nawet prawdziwe, ale musisz zamieniać się co każde 6 godzin w coś innego, co każde 6 godzin w coś innego, a jeśli nie zmieniasz się przez minimum 3 dni, to dostaję to co 6 godzin, za 6 godzin będziesz miał, że będzie cię strasznie bolało i w ogóle.
No to żeś to przetłumaczył naprawdę.
Dobra, wiem, słabo to przetłumaczyłem, ale aż taki dobry z angielski nie jest tego. Ale dobra, ogólnie to tak w dużym skrócie to chodzi o to, że możesz się zamieniać w co chcesz, ale musisz się zamieniać w inne rzeczy, bo jeżeli nie, to to będzie bolesne. Szczerze chyba tak.
I will not, I will not.
Ej, ale tak z drugiej strony, możesz nie dość, że się zamienić w cokolwiek, to możesz się nawet, nie wiem, zamienić na przykład w siebie, ale chudszego, albo bardziej umieśnionego.
Tobie by się to przydało.
Ej, ej.
<laughs> I will not.
Ej, ej, ej.
I will.
Ale dobra, dobra, dla ciebie kliknę I will not, ale ja bym osobiście chyba kliknął. To się przydaje.
No.
Kliknąć
Możesz kliknąć przycisk, ale nie wiesz, co się stanie.
Ja bym kliknął.
Ja nie wiem, bo tak z drugiej strony, z jednej strony byłoby śmiesznie, ale z drugiej strony mogę stać się czarny.
To co z tego?
Pokój na świecie, ale mała grupa 1000 osób będą mieli ogromny ból na wieczność.
A, ja bym kliknął.
Tak. Dosłownie. Znaczy, z jednej strony trochę szkoda, ale to chyba... Nie, to chyba można, bo tutaj...
To nie mój problem.
Bo w komentarzach piszą, że tutaj, że chyba można wybrać, kogo chce, jeżeli...
To już nie mój problem.
Bo tutaj nie ma o co sprecyzowane. Ale jeżeli mogę wybrać, kogo chcesz, to możesz, człowieku, wybrać najgorsze osoby na świecie.
To nie mój problem.
I to się nawet opłaca.
To nie mój problem już tak szczerze.
Znaczy, to nie mój problem, że oni, a po dwa, no to chyba dobrze by było. Ja nie chcę wojny następnej. Masz najlepszą dziewczynę lub chłopaka ever. W twoim przypadku bardziej chłopaka.
I will not, I will not.
W twoim przypadku bardziej chłopaka, ale dobra. Ale nigdy nie możesz mieć z nimi.
Pierdolę. Ej, bara, bara, dobra, ja bym nie kliknął, ja chcę, ja chcę.
Bara, bara, bara. Ja bez urazy, ale...
I will not, I will not.
Wiem, że brzmi w tym momencie, jakby normalnie zależało mi tylko na tym, ale mi zależy tylko na tym.
Nie no, re.
Dobra. Od razu stajesz się najbardziej atrakcyjną osobą ze swojej płci. Ale tylko kiedy zakładasz klapki.
No to klikam.
Chłopie, co cię to obchodzi? Dosłownie, co z tego, że będziesz nosił klapki? Jeżeli będziesz najładniejszą osobą na świecie, to ci to przeszkadza.
No.
I tak chodzę cały czas w klapkach. Ja mam klapki Biedronki. Chłopie, klapki mi dodają plus 20 do rizu te moje klapki. No. Wyjątkowo, normalnie ludzie pierwszy raz chyba są mądrzy, bo 26% tylko. Każda osoba, która się ze mną nie zgadza, jest po prostu głupia. I tyle. Nie zgadzasz się z moim zdaniem? Jesteś głupi. Dalej. Masz idealne ciało, ale twoja twarz wygląda... Ale twoja twarz wygląda tak, jak twoja najbrzydsza fotka i nie możesz tego zmienić.
Czyli ładnie. Uuu.
Ale najbrzydsza fotka.
Dobra.
Taka twoja najbrzydsza fotka, jaką w życiu ci strzelono, tak twoja twarz, ale masz perfekcyjne ciało. Nie możesz tego zmienić, nie można operacji plastycznych.
No to ładnie moja najbliższa.
To chyba tak. Znaczy, ja bym kliknął osobiście, bo może jest jakaś zła fotka, ale z drugiej strony masz jednak perfekcyjne ciało, tak czy nie? Plus dwa, po coś maseczki, tak czy nie?
A moja...
Przeniesie się do czasów COVID-a i... W skrócie, że możesz mówić, pisać i w ogóle wszystko w każdym języku.
You are now mute.
Możesz czytać, pisać i w ogóle robić, rozumieć wszystko we wszystkich językach na świecie, ale nie możesz mówić. Człowieku, nie o to mi chodzi. Człowieku, po co? W sumie, znaczy, z jednej strony jest to git, ale ja po prostu za bardzo lubię gadać.
Dobra, nie wiem.
Jak, człowieku, znaczy, zależy.
No ja też.
I will not. No, nie, fajne to jest, ale z drugiej strony po co aż tak? Znaczy, jak nie możesz gadać, to to ci się aż tak w życiu nie przyda.
Ha.
Znaczy, przyda, ale może być niewidzialny. Klikam, klikam, już od razu, ale trzeba.
Dobra, już wtedy ci klikam.
W sumie dobre, nie, bo to jest, że ludzie mogą widzieć ciągle twoją bieliznę i w ogóle ubrania. Co za różnica? To jest dobra supermoc według mnie. Według ciebie?
Dobra.
To jest zarąbista moc. Człowieku, nawet jeżeli tego nie będziesz używał, jeżeli się wstydzisz, co z tego? Nie musisz tego używać. Dobra. Możesz czytać w innych myślach, ale inni mogą też czytać w twoich.
No. Nie, nie.
Nie.
Ja bym nie kliknął.
Moje, no dosłownie ja bym straumatyzował, ja nie chcę traumatyzować co drugiej osoby, jaką spotkam. Ja nie chcę, żeby każdego traumatyzować swoimi myślami. Oj, wierzcie mi, nie chcecie znać moich myśli.
Ja bym tego nie kliknął.
A co to jest? Możesz oddychać pod wodą, ale zawsze jesteś mokry.
Ja nie klikałbym.
Nie wiem. Znaczy, no chyba nie, znaczy, no bo mnie to tak trochę, po co mi to? Oddychanie pod wodą. Na przykład moc w ogóle Aquamana. Ogólnie moc Aquamana. Oddychasz pod wodą i gadasz z rybami. To ma być super moc. Znaczy, niby to wydaje się, że to jest takie pomocne, ale no... Jak to wykorzystasz niby tak realnie? Co? Znaczy też nie jest, że ryby się ciebie słuchają, tylko że możesz z nimi gadać. To po co? Normalnie... Dobra, następna moc. Że będziesz w jakiejś tam planecie od Ziemi, jak Ziemia, i tam będziesz w plemieniu i będziesz ich królem, ale nigdy nie wrócisz na Ziemię. W sensie, że polecisz na jakiś kraj, do jakiejś planety, która będzie jak Ziemia wręcz, podobna bardzo, i będziesz tam cywilizację jakąś, i będziesz jej królem, ale już nigdy nie wracasz na Ziemię. Trochę zależy, czy to są ludzie. Znaczy, bo jeżeli to są ludzie, to tak klikam, ale jeżeli to są coś kosmici dziwni czy coś, to...
No ja też bym nie klikał.
Ale szczerze kliknę, bo to mówię, że to jest jak Ziemia, czyli w teorii też będą pewnie ludzie.
Ja nie klikam. Ja bym nie klikał.
Ktoś nie kliknął, nie, to nie. Każdy daje ci codziennie jakiś prezent, ale to jest ten sam prezent.
O,
To jest zarąbiste.
znaczy zależy to też jaki prezent, nie?
Czego nie, ten sam prezent, ale jeżeli dadzą ci w teorii i możesz sobie wybrać ten prezent, 10 tysięcy złotych.
No to będzie...
Każdego, znaczy wiem, że to jest komentarz, bo już pewnie widzicie, ale ja mam to gdzieś. Każdego dnia dostajesz od każdego 10 tysięcy złotych.
No to akurat bym kliknął, gdybym...
Nie, nawet wszystko by było opłacalne.
Ale gdyby to...
Nawet jeżeli dostaniesz, nie wiem, gąbkę, to i tak, człowieku, darmowe gąbki. Gadasz z kotami.
<clears throat>
Ale są strasznie rasistowskie i cię nienawidzą. Co za problem? Człowieku, to dosłownie było, możesz gadać z kotami i są rasistowskie, ale cię nienawidzą. Chłopie, klikam, no bo człowieku, co mnie to obchodzi? Znaczy, tak w teorii co z tego, że mnie nienawidzą? Chłopie, i co z tego, że są rasistowskie, też jest dobre. Ale tak w teorii, czy jeżeli kot jest rasistowski, to on nie lubi czarnych ludzi czy czarnych kotów?
Nie wiem.
Zostawię was z tą myślą, widzowie. Dalej. Możesz wyleczyć każdą jedną chorobę, zakończyć głód cały na świecie i zrobić, żeby świat był pokój, ale w sumie to już nie można nikogo urodzić. Ty byś kliknął?
Nie.
Szczerze, to coś jest takie... Wydaje się to takie, nie wiem, nie takie git, ale nie wiem.
Chyba.
Znaczy, no nie, no po co tak, które jak to ile? Tak w teorii to ile by jeszcze z 90 lat tylko cywilizacja ludzka by potrwała. Nawet krócej trochę.
Bo to jak już nie będzie można, no to po co to tak z drugiej strony na tyle lat?
Nie, nie.
Zresztą. Możesz, żeby ktoś zrobił dla ciebie jedną rzecz, jaką chcesz, ale oni potem będą czuli presję czy coś i będą po prostu chcieli ciebie tam znaleźć i... Co to jest po prostu, żeby cię hunt you down, czyli znaleźć czegoś tak. Masz to jakoś fajnie to przetłumaczysz?
Ale czekaj, co?
Kurde. Że tu może, że jakaś osoba zrobi dla ciebie wszystko, jedną rzecz, ale potem, tutaj nie wiem do końca, jak to fajnie tak przetłumaczyć. Że to będzie, że oni potem będą chcieli cię. Tu nie ma napisane, że zabić, oni po prostu, że. Ale chyba zabić o to chodzi. To po co ci to?
Nie wiem.
Znaczy, zależy, bo jedna rzecz. Czy możesz się poprosić o jedną rzecz i potem na przykład, żeby jeszcze potem weszli do klatki? Albo nie wiem, albo jedną rzecz, żeby to zrobili w klatce i w ogóle, żeby klatki poszły. Ale to nie, to według mnie bez sensu. Ale co zrobisz z taką mocą tak z drugiej strony? Chociaż w teorii nie musisz tego używać tak z drugiej strony.
Dobra, dawaj dalej.
Nie, na przykład mógłbym powiedzieć, że na przykład
Ale! Nikt się coś nie.
żyjesz bez, że. Czyli, że nie możesz zdobyć żadnej fizycznej przemocy, nikt cię nie może uderzyć, ale. Czyli, że ale znowu żyjesz, że nie możesz mieć żadnej. Nikt cię nie może zranić fizycznie, ale chyba, ale nie możesz mieć chyba już psychicznie. Będziesz miał problemy psychiczne, tak bym to jakoś łatwo powiedział. Że w sensie nie można cię fizycznie, ale już masz psychiczne problemy. Ja bym chyba not. Że to się przydaje, ale z drugiej strony psychiczne nie jest aż takie dobre. To ja bym kliknął I will not, a ty?
Ej, co?
Dobra, klikam po prostu I will not, a ty lepiej się skup następnym razem, bo to normalnie jak na języku niemieckim. Będziesz pierwszym trylionerem,
O!
ale będziesz miał jakiegoś raka. Jakiegoś tam raka za 5 lat. Klikamy, co nie? Nawet nie mów mi, że nie chcesz tego kliknąć.
Mi to pasuje.
Chłopie, co? Znaczy w teorii wolisz żyć resztę życia, ale słabym życiem. Czy możesz ty przez te tyle lat robić, co dosłownie chcesz, wydać te pieniądze, jak chcesz. Kupisz sobie 15 willi, będziesz sobie jeździł po willach, będziesz mógł mieszkać, będziesz miał, człowieku, tysiące pieniędzy, a jeszcze ze względu na fakt, że wiesz, że możesz za 5 lat, to możesz sobie rozplanować te pieniądze, jakoś wydawać je fajnie.
Dobra, widzowie, kończymy z. Mi się
Dobra, więc dzisiaj w sumie już kończymy ten odcinek. Naprawdę było, to jest część drugi dzień naszego daily. Chwilowo robię, więc to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że w miarę się podobał wam ten odcinek. I no nie będę was prosił o żadne suby czy coś. Po prostu mam nadzieję, że podobało wam się to. I że nie marnujecie, że nie żałujecie, że weszliście na ten film. No to żegnam was. Pa.
Zmarnowaliśmy w tym momencie czas.